Hej wszystkim, ja jestem Julka, a wysłuchacie podcastu Przed trzydziestką. To już będzie trzeci podcast z rzędu, jak nagrywam, taka troszeczkę zapowietrzona. Mam nadzieję, że to naprawdę nie będzie tutaj bardzo przeszkadzać, ale niestety zatoki po prostu skomplikowały mi ostatnie trzy tygodnie niesamowicie. Jako osoba nagrywająca w internecie, wiecie, Instagramy, YouTube i tego podobne, no podcasty, no tego typu sprawy. Zatkany nos, zatkane uszy <laughs> i zawalone zatoki niestety bardzo mogą skomplikować nam życie. Oszczędzam, słuchajcie, swój głos jak nie wiem i muszę Wam powiedzieć, że w domu naprawdę bardzo mówię. Mój mąż musi być zachwycony tą sytuacją, dlatego że no po prostu ja jestem ogromną gadułą i z reguły wygaduję mu się cały, cały czas i mega dużo gadam, a teraz potrzebuję po prostu, wiecie, oszczędzać ten głos, żeby później móc dla Was nagrać podcast, a więc mój mąż musi tutaj być naprawdę w niebo wzięty, <laughs> że może mieć trochę spokoju, a ja później mogę się Wam wygadać. Mam nadzieję, że u Was przede wszystkim wszystko w porządku, chociaż ja teraz, gdzie nie spojrzę, to tak naprawdę ktoś jest chory. No, powiedzmy sobie szczerze, czekamy już na tą wiosnę, tak? Ja nie jestem z tych osób, które żyją od piątku do piątku, od weekendu do weekendu, od wakacji do wakacji. Staram się naprawdę korzystać z każdego dnia, ale no do tej wiosny to już nie mogę, tak mi się dłuży, mam wrażenie, <laughs> że szok. Mimo to styczeń naprawdę szybko mi przeleciał. Zawsze bałam się stycznia. Był to dla mnie taki miesiąc, kiedy czułam bardzo dużą pro-, presję z całego otoczenia. Wiecie, wszyscy mają jakieś nowe postanowienia, wszyscy zmieniają swoje życie i zawsze jakoś się tego bałam. A w, a w tym roku zdecydowałam się podejść do tego na totalnym lajcie. Robię to, co czuję, poświęcam czas dla siebie, dla swojej rodziny. Robię taki content w internecie, jaki lubię robić, do niczego się nie zmuszam. Biorę, wiecie, swój czas, żeby wszystko zrobić i muszę Wam powiedzieć, że ten styczeń był naprawdę bardzo fajny, mega się z tego cieszę i mam nadzieję, że styczeń był tylko, wiecie, taką małą zapowiedzią tego, jak ten rok będzie fajny, cudowny i ile prze-, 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 przefajnych, przefajnych rzeczy <laughs> się wydarzy w naszym życiu i Wam też tego bardzo, bardzo życzę. Ale że nie, nie schodzić tutaj na jakieś inne różne tematy, przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, a tematem dzisiejszego odcinka będzie młoda mama. Ja zostałam młodą mamą, b-, mając dziewiętnaście lat, no i uważam, że to jest bardzo, bardzo młodo. E, naprawdę, wtedy mi się nie wydawało, żebym była jakąś taką ultra młodą mamą. Wydawało mi się, że wiecie, młoda mama to piętnaście, szesnaście, siedemnaście lat, a dziewiętnaście to już, to już taka normalka, tak? Przecież nasze babcie w wieku dziewiętnastu lat rodziły dzieci i to już było takie normalne i, i wtedy nie uważało się, że one są młodymi mamami. A słuchajcie, ja jak teraz tak patrzę wstecz, to uważam, że byłam naprawdę mega, e, młodą mamą. Nie byłam przede wszystkim przygotowana ani fizycznie, ani psychicznie do tego, żeby być mamą. I w dzisiejszym odcinku chciałabym troszeczkę Wam właśnie opowiedzieć o tym, z jakimi rzeczami się spotkałam, jakie stereotypy niestety były przyklejone mi na czole. Może właśnie zacznijmy takim krótkim wstępem, żeby wszystko było jasne. Ja zostałam mamą w wieku dziewiętnastu lat i przez pierwsze trzy miesiące żyłam w toksycznym związku właśnie z toksycznym facetem.
Muszę Wam powiedzieć, że to naprawdę nie były łatwe trzy miesiące. Nie wspomnę tutaj, wiecie, o hormonach, które tak naprawdę robiły swoje i później o tej sytuacji, którą ja miałam w domu. Tak naprawdę z tyłu głowy wiecznie miałam tą ucieczkę, to, że muszę uciec, muszę się uwolnić, no i nie do końca skorzystałam z tych pierwszych trzech miesięcy Aleksa. A z drugiej strony ja cały czas byłam do niego przyklejona, cały czas się przytulaliśmy, my całe dnie leżeliśmy razem i się przytulaliśmy, przytulaliśmy i jeszcze raz przytulaliśmy, a więc tej bliskości naprawdę miałam bardzo, bardzo dużo, a z drugiej strony no nie skorzystałam, nie zrobiłam jakichś fajnych rzeczy z Bobaskiem, ja prawie nie mam w ogóle zdjęć mojego syna z tego czasu, dlatego że, no dlatego, że straciłam po prostu mój komputer, na którym było bardzo dużo mm, tych zdjęć, wspomnień. Bardzo mi jest szkoda z tego powodu, no ale niestety nic nie mogę z tym zrobić, a więc teraz robię mu multum dużo zdjęć tak naprawdę i nadrabiam sobie troszeczkę. Ale może przejdźmy do samego początku, czyli w ogóle reakcja moich rodziców na ciążę. Ja miałam osiemnaście i pół roku, jak zaszłam w ciążę i moi rodzice dowiedzieli się o tym przez przypadek od kogoś tak w ogóle. Ktoś mnie widział, że ja poszłam zrobić U S G i tak naprawdę na Korsyce muszę Wam powiedzieć, że informacje roznosiły się w takim tempie, że tam nie dało się ukryć nic przed nikim. Absolutnie nic przed nikim. Jak ktoś Was gdzieś widział, to już wszyscy później wiedzieli, że Ty byłaś o tej i o tej godzinie z tą osobą w tym miejscu. E, też tak dlatego zastanawiam się, jak mi się rok wcześniej udało tak dobrze utrzymać ten toksyczny związek w tajemnicy, kiedy rok później tak naprawdę ja nie zdążyłam powiedzieć rodzicom, że jestem w ciąży, a oni już o tym wiedzieli. Moja mama właśnie do mnie zadzwoniła, że chce się spotkać e, i od razu się wtedy mnie spytała właśnie, czy jesteś w ciąży, i ja jej powiedziałam, że tak. I ja muszę wam powiedzieć, że no nigdy nie zapomnę tego, jak wiecie, ona, mam wrażenie, że po prostu rozpadła się w milion kawałków i to nawet nie chodziło o to, że ja będę miała dziecko. Bo jakbym, wiecie, miała dziecko, na przykład z chłopakiem, z którym, nie wiem, byłabym od trzynastego roku życia, albo w ogóle, wiecie, z chłopakiem, który by mnie kochał i na przykład, no, zdarzyłoby się taka sytuacja, że jest wpadka i jest to dziecko, niechciane na przykład, ale to dziecko jest i taki związek decyduje się zostawić to dziecko i moja mama na pewno nie miałaby takiej samej reakcji, jakby wydarzyło się coś takiego. I ją najbardziej przerażał fakt, z kim ja mam to dziecko. Najbardziej przerażał ją fakt, co się teraz ze mną stanie, jak ten człowiek zareaguje, a więc wydaje mi się, że to ją najbardziej przeraziło. Ona nigdy, wiecie, nie była na mnie jakoś wściekła, nigdy nie obraziła się. Mój tata, powiem Wam, że nie wiem dokładnie, jaką miał reakcję, dlatego że no ja... Ja go nie widziałam tak naprawdę, ja go zobaczyłam dopiero z tydzień albo dwa tygodnie później, jak Amadeusz po raz pierwszy, mój brat, mnie odbierał z tego domu tam w tym lesie przy pierwszej ucieczce.
No i wtedy mój tata był taki, wiecie, bardzo szczęśliwy, że mi się udało uciec, wiecie, na dwadzieścia cztery godziny, on tego jeszcze wtedy nie wiedział, a więc nic takiego szczególnego nie mówił. I pamiętam jeszcze reakcję tylko mojej babci, bo akurat moja babcia wtedy była na Korsyce i ona wtedy proponowała mi, żebym z nią wróciła do Polski, bo właśnie mówiła mi: Julka, jeśli chcesz uciec, to póki nie ma dziecka, bo jak będzie to dziecko, to już będzie Ci bardzo, bardzo trudno, żeby uciec. I no powiem Wam szczerze, że ja się wtedy nawet troszkę zastanowiłam, czy nie wrócić na tą moją wioskę do Polski, a z drugiej strony miałam takie wrażenie, że kurde, jak ja wrócę, to, to, to nie wiem, to jakbym zaczynała wszystko od początku, a tak naprawdę no może to nie był zły pomysł wtedy i mogłam wrócić. No wszyscy już dobrze wiemy, że tego nie zrobiłam, a więc no reakcje mojej rodziny były takie normalne, że tak powiem, nie było żadnych awantur, żadnych krzyków, żadnych pisków i tak dalej, tylko większe przerażenie było tym, z kim jest to dziecko, aniż w ogóle jest to dziecko. Bo ja znam moich rodziców i mam do nich na tyle zaufanie, że ja wiem, że jakby na przykład to dziecko było z jakiegoś tam sta-, stabilnego związku dwóch dziewiętnastolatków, którzy są, nie wiem, od dwóch lat czy od roku nawet razem, to inaczej by to wszystko przeszło. Jakby moi rodzice wiedzieli, że mężczyzna u mojego boku to jest fajny chłopak, e, który chce się zająć mną i dzieckiem, to na pewno wyglądałoby to totalnie inaczej. A fakt, że wiecie, ja byłam z ponad czterdziestoletnim mm, facetem, który miał w dupie totalnie jakiekolwiek moje potrzeby, no to to chyba bardziej przerażało właśnie moich rodziców. A więc no ich reakcje były takie bardziej uff, po prostu, no nie wiem, przerażeni byli. No, to jest chyba dobre słowo tutaj. Byli po prostu przerażeni. <laughs> Idziemy chronologicznie dalej. I w ogóle dziwne, że ja się tak uśmiecham przy tym filmie. To miał być taki spokojny film, a ja mam wrażenie, że ja mam banana na twarzy, bo czuję, że po prostu to wszystko już jest za mną i teraz mogę się dzielić moją historią z innymi młodymi mamami, które może właśnie teraz są w ciężkich sytuacjach. A muszę na wstępie tutaj też jeszcze powiedzieć, że dla mnie każda mama jest po prostu bohaterką. Nieważne, czy ona jest młoda, czy nie jest młoda, czy jest samotna, czy jest w szczęśliwym związku. Jesteście dla mnie matki bohaterkami, bo to, jaką robotę i tatusiowi oczywiście też, tatusiowi, żeby nie było, że zapomniałam tutaj o tatusiach, tatusiowie też mogą być bohaterami, też są bohaterami. No ale odcinek jest o mamach, o mamusiach, nie oszukujmy się. To właśnie chcę powiedzieć, że jesteście dla mnie po prostu bohaterkami. Po tych trzech miesiącach właśnie życia w tym toksycznym związku i po mojej pierwszej ucieczce zamieszkałam z moimi rodzicami. I muszę Wam powiedzieć, że w sumie przez pierwsze dziewięć miesięcy to ja tak troszeczkę odpoczywałam, dochodziłam do siebie, miałam dużo spotkań z adwokatką, które zabierały sporo mojego czasu. Jeździłam z Aleksem po Paryżu. Miałam tutaj też koleżankę w Paryżu, z którą często się spotykałam. Mama zostawała na przykład wieczorami z Aleksem, a ja mogłam z nią wyjść do jakiegoś baru. Wiecie, dla mnie to był w ogóle szok. Ja naprawdę jako samotna mama miałam ogrom szczęścia, że moi rodzice byli na miejscu, że chcieli, żebym u nich mieszkała i, i pomagali mi niesamowicie. Mówię, zostawiali z Aleksem wieczorami, żebym ja właśnie mogła wychodzić. Dorabiałam sobie, słuchajcie, też na samym początku mieszkania w Paryżu i klaskałam w telewizji. Czy wy sobie to wyobrażacie?
Jeździłam o dwudziestej drugiej na drugi koniec Paryża, gdzie teraz to ja w życiu nie pojechała sama, bo po prostu znam realia niektórych miejsc pod Paryżem i w życiu nie pojechała, a wtedy jakoś tak wiecie, mm, dobra, Paryż to jedno i to samo. E, I teraz bym w życiu nam nie pojechała i klaskałam e, za nawet nie pieniądze, a za takie tikety, które można było potem wydać w sklepie z zabawkami, żeby <laughs> kupić mojemu synowi prezent na jego drugie urodziny. Nie zapomnę tego, kupiłam mu wtedy za to klaskanie taki garaż samochodowy, który nawet jest teraz u rodziców mojego męża. Ten garaż został z nami i dzieci jak za każdym razem chodzą tam do rodziców mojego męża, to się tym garażem bawią. A więc tak wyglądały moje początki. W sumie właśnie przez dziewięć miesięcy miałam tą jedną dobrą koleżankę, z którą widywałam się bardzo często. Dużo czasu spędzałam z Agą, pomagałam w ten sposób też moim rodzicom, bo oni już mieli takie stabilniejsze prace, a ja odbierałam Agę, żeby nie jadła na stołówce, wracałam z nią do domu, zaprowadzałam ją później na tą stołówkę i tak, słuchajcie, sobie po prostu żyłam przez dziewięć miesięcy. Po dziewięciu miesiącach mnie już zaczęło grzać i ja wiedziałam, że ja muszę zrobić coś ze swoim życiem kompletnie i wtedy kupiłam samochód za tysiąc euro. Taki znajomy Polak sprzedał mi Clio, tak w ogóle mój pierwszy samochód we Francji to było takie stare Clio i śmieszne jest, bo wiecie, cztery lata później kupiłam nowiutkie Clio z salonu. Będę zmieniać pewnie samochód któregoś dnia, ale Clio już pewnie nie kupię. <laughs> Ale, ale śmieszne, że właśnie pierwszy mój samochód to było takie stare Clio, a później cztery lata później mogłam kupić sobie, wiecie, Clio nowe z salonu. Życie tak naprawdę nie wiadomo, co dla nas szykuje. Kupiłam ten samochód, żeby móc dojeżdżać do pracy, do mojej e, najgorszej pracy chyba w całym moim życiu, ale bardzo ciężko było dostać pracę jako samotna mama. To jest taki pierwszy główny punkt e, tego odcinka. Samotna mama, która chce dostać jakąkolwiek stabilną pracę, patrzą się na Was, jakbyście się z choinki urwali. Naprawdę, bo jak Ty sobie poradzisz, kto z tym Twoim dzieckiem zostanie, to tamto, siamto. Naprawdę miałam wrażenie czasami, że ja jestem na jakimś przesłuchaniu policyjnym i że ja coś złego zrobiłam, bo nikt nie chce ufać samotnym mamom, nikt nie chce ich wynajmować mieszkań, nikt nie chce ich zatrudniać, bo tak naprawdę taka samotna mama to nie wiadomo, kiedy ona przyjdzie, kiedy nie przyjdzie, a jak żłobek zamkną, to ona na pewno od razu nie przyjdzie, bo nie będzie miał jej kto pomóc i tak było wiecznie. Mi się udało właśnie dostać tą pracę w hotelu na piętnaście godzin w tygodniu, czyli pracowałam trzy godziny dziennie i udało mi się załatwić, żeby mój syn miał żłobek. Słuchajcie, słuchajcie, trzy godziny dziennie. Skończyliśmy wszyscy pewnie pierwszą klasę podstawówki, a więc wiemy, że jak trzy godziny pracujecie i twoje, wasze dziecko jest trzy godziny w żłobku, to brakuje czasu na drogę, bo tak naprawdę do tej pracy musiałam dojeżdżać dziesięć minut samochodem i dziesięć minut wracać. I słuchajcie, wiecie jak ja to robiłam, żeby jakoś się wyrobić i żeby nikt się nie skapnął, że ja po prostu walczę o życie, zostawiałam mojego syna trzy minuty wcześniej w żłobku i spóźniałam się trzy minuty do pracy. Wychodziłam trzy minuty wcześniej z pracy i słuchajcie, odbierałam dziecko trzy minuty później. Bo trzy minuty to nic, na te trzy minuty w żłobku nikt nie patrzył, na te trzy minuty w pracy nikt nie patrzył, a to jaka ja zajechana i zrypana o tej dwunastej zero trzy wpadałam do tego żłobka, no to panie później zauważyły i właśnie się spytały, czy wszystko okej i zaproponowały mi, że jeśli chce, to Aleks może zostawać w tym żłobku, żeby jeść z nimi obiad i że ja będę go odbierała o dwunastej trzydzieści, ale już po obiedzie. Bo to jest to, że małe dziecko o dwunastej, wiecie, je obiad, a następnie idzie spać. A ja odbierałam takie dziecko, które było głodne, zmęczone, ja byłam zajechana, wracałam do domu i muszę wam powiedzieć, że naprawdę to się nie trzymało niczego, ale te panie w żłobku wtedy mi tak pomagały. One były dla mnie takim po prostu zbawieniem, takimi aniołami. One mi wypisywały, słuchajcie, wtedy takie atestacje, e, potwierdzenia, wiecie, do, do sądu, że, że mój syn jest zawsze dobrze ubrany, że jest szczęśliwy, że jest najedzony, że ja tak o niego dbam. I muszę wam powiedzieć, że to jest niesamowite, jak obcy ludzie, którzy tak naprawdę nie znali mnie długo, pomogli, pomogli mi w mojej sprawie sądowej, a więc będąc samotną mamą, młodą mamą, trafiłam również na bardzo dużo dobrych ludzi i to też trzeba powiedzieć, że jasne, że trafiałam na ludzi, którzy się na mnie patrzyli tak, eee, ciebie to na pewno nie zatrudnię, ale trafiałam też na takich, którzy naprawdę bardzo mi pomagali i fakt wtedy, że one mi zaproponowały, że zmodyfikujemy ten kontrakt i mój syn będzie mógł zostawać trzydzieści minut dłużej w żłobku i że odbiorę go najedzonego już, tylko za ten obiadek muszę zapłacić, to on mi to uratowało życie. Na pewno, bo powiem Wam szczerze, że sześć minut przejechać tą drogę, którą ja przyjeżdżałam, to ja nawet nie wiem, wstyd się aż przyznać, ile wykroczeń samochodowych zrobiłam w tym czasie, ale ja nie miałam wyjścia, po prostu nie miałam wyjścia, bo ja potrzebowałam tej pracy, żeby móc mieć nowy etap mojego życia, jakim był apartament. Ja potrzebowałam się wyprowadzić. Bardzo dobrze mi było z jednej strony u moich rodziców, a z drugiej strony wiedziałam, że to jest czas, że tego potrzebuję wtedy. Dzisiaj myślę, że mogłam zostać u moich rodziców jeszcze troszeczkę dłużej, żeby odłożyć trochę więcej na przykład pieniędzy, bo tak naprawdę wyprowadzając się do tego mojego apartamentu byłam zjechana, spłukana, nie miałam ani na kaucję, ani na kupienie czegokolwiek. Wiecie, moja pierwsza komoda z Ikei, którą składałam tym młotkiem od sąsiada, była oczywiście kupiona na sto pięćdziesiąt różnych rat. E... <laughs> A więc tak wyglądało moje życie, ale ja poczułam taki impuls, po prostu intuicja mi podpowiadała, że to jest czas najwyższy się wyprowadzić. No i teraz akcja. Wyprowadź się jako młoda, samotna mama z dzieckiem, z pracą piętnaście godzin w tygodniu.
Bardzo dużo drzwi się zamykało przede mną, aż w końcu trafił mi się pan Portugalczyk. Ja w ogóle mam całe życie szczęście do Portugalczyków chyba, <laughs> bo mój mąż też jest w połowie Portugalczykiem, który tak się na mnie patrzy i mówi: dobra, wynajmę Ci to mieszkanie. Trudno. No po prostu trudno. Ja nie wiem, on sobie chyba powiedział trudno, najwyżej, no najwyżej trudno, tak? Będzie robił benewolę, jeśli ja, jeśli ja nie, nie będę mu płaciła za to mieszkanie, bo we Francji, wiecie, są takie prawa, że jak wynajmiecie samotnej matce z dzieckiem mieszkanie i ona Wam nie płaci, to Wy przynajmniej przez siedem miesięcy roku na pewno nie możecie jej wyrzucić z tego mieszkania, a później możecie ją wyrzucić tylko w momencie, jeśli znajdziecie jej inne, zastępcze mieszkanie. Ja nigdy nie spóźniłam się ani dnia, ani godziny, ani minuty z żadnym z moich czynszów. Zawsze był zapłacony na czas. Czynsz to była pierwsza rzecz, jaka pła- jaką płaciłam. Przerażony był ten pan, dlatego że mój czynsz wynosił więcej niż moja wypłata. <laughs> Taki w ogóle fakt, że ja zarabiałam wtedy pięćset pięćdziesiąt euro, a mój czynsz wynosił siedemset sześćdziesiąt. Bez żadnych opłat do tego. Miałam duże szczęście i miałam pomoc socjalną, która dopłacała mi tą resztkę, której mi brakowało i miałam pieniądze na jedzenie i na to, wiecie, żeby ubrać moje dziecko i na tym się kończyło. A potem zaczęłam zarabiać już troszeczkę właśnie pieniądze na YouTube, które, wiecie, po raz pierwszy, nie wiem, pozwoliły mi zapłacić rachunek za prąd albo kupić, no nie wiem, kupić sobie coś. Cokolwiek tak naprawdę. Więc na początku bycia samotną mamą nie, miałam niezłe problemy finansowe, ale nie żałuję tego, że się wyprowadziłam tak wcześnie, bo wiem, że to po prostu otworzyło nam takie nowe drzwi i moim rodzicom to pozwoliło tak troszeczkę odetchnąć, że ja się ustabilizowałam, że już jest okej, ale że oni też mieli potrzebę na zmianę mieszkania na troszkę mniejsze, bo to mieszkanie, które mieli, naprawdę było bardzo dużo i dużo za nie płacili. Powiem tak, bycie młodą mamą, czy bycie młodą i samotną mamą, czy bycie młodą mamą, ale w związku toksycznym, to naprawdę nie jest nic łatwego i bardzo często możemy się spotkać z takimi, wiecie, bardzo krytycznymi sytuacjami. Niestety czasami możemy być źle potraktowane. Ja miałam kiedyś taką sytuację, <laughs> gdzie byłam tragicznie potraktowana i to, słuchajcie, było przy kasie przez inną mamę. Inną mamę, inną przyszłą mamę, dlatego że była to kobieta w ciąży. Muszę wam powiedzieć, że czasami mamy w życiu takie sytuacje, które gdzieś tam nam zapadają w, w głowie. Byłam w Carrefourze z moim synem, który miał dokładnie cztery miesiące. To było zaraz po tym, jak przyjechałam tutaj do w Paryża. I on płakał, bo w ogóle trzeba zaznaczyć, że mój syn jak był mały, to nie dało się z nim chodzić do żadnego supermarketu. Dla niego to był ogromny stres, jak tylko przechodziłam przez drzwi supermarketu, to Alex w wózeczku płakał jak wściekły, naprawdę. Nigdy nie wiedziałam, skąd się to bierze, bo tak naprawdę on po prostu któregoś dnia jak podrósł, to przestał. Jasne, że dzisiaj też jako dziewięciolatek nie lubi <laughs> chodzić po sklepach, no ale to chyba żaden dziewięciolatek nie lubi chodzić po sklepach. No ale wtedy naprawdę, nie wiem, może światło, może, może fakt, że przez pierwsze trzy miesiące swojego życia żył w takiej absolutnej ciszy w tym lesie, gdzie tak naprawdę nie wychodziliśmy, nie było ludzi, nie było gwaru, nie było tego wszystkiego, to nagle dla niego wejście do takiego supermarketu było Niesamowitym stresem, bo to nie było tak, że on się przyzwyczaił od urodzenia do hałasu, tylko tego hałasu nie było, byłam tylko tak naprawdę cały czas ja i on, ale nie było właśnie takiego klasycznego hałasu supermarketu, a więc myślę, że to może sprawiało, że, że to było dla niego tak niekomfortowe. Jestem w supermarkecie z czteromiesięcznym Aleksem i podchodzi do mnie pani, która usłyszała, że Aleks tak bardzo mocno płacze, proponująca mi, żebym poszła do kasy dla matek z dziećmi. No ale ja jej, wiecie, pokazuję, że już nie jestem w ciąży, ale ona mówi, nie, nie, nie ma tam prawie nikogo, proszę tam iść, przecież to jest też kasa dla dzieci, które są tutaj, to nie tylko dla kobiet w ciąży, ale płaczące dziecko to wcale, wiecie, nie łatwiejsza sytuacja niż, niż kobieta w ciąży, tak? I ja jej wtedy podziękowałam, poszłam z nią do tej kasy i ona zaczęła mnie obsługiwać i słuchajcie, podchodzi inna kobieta w ciąży. Ja bym tak powiedziała, no tak sześć miesięcy, ale wiecie, no po brzuchach nie można, nie można ogarnąć, bo tak naprawdę nie wiemy, który miesiąc ciąży. Niektórzy mają ogromny brzuch w, w czwartym miesiącu ciąży, a niektórzy mają malutki brzuszek w dziewiątym miesiącu ciąży. No każdy, każda kobieta jest inna. Jak ona się zaczęła na mnie wydzierać, że to jest kasa dla kobiet w ciąży, a nie dla, dla kobiet z dziećmi, żebym sobie powinna iść do innej kasy, bo ja zabieram jej miejsce w kolejce. Ja się tak na nią patrzę. Wiecie, Aleks wyje, ja go trzymam tak ledwo, wiecie, pod jedną pachą, jak to się mówi, wypakowuję te zakupy z tego wózka. I powiem Wam, że ja wtedy nic nie powiedziałam, bo ja nie miałam jeszcze na tyle odwagi, ja byłam taka zahukana strasznie w sobie, ja, jakbym ona mi dała splaskacza i to dopiero ta pani kasjerka, wiecie, wstawiła się za mną, że, że, że o co pani chodzi, że przecież to też jest tak samo matka, jak pani będzie matką i że powinnyśmy się wspierać w takim, w takich momentach, zwłaszcza że Aleks naprawdę wył, to nie było tak, że wiecie, on sobie spał w tym wózeczku, on tak darł się, że to była jakaś masakra, a tamta jeszcze bardziej się zaczęła na mnie drzeć, że właśnie mam ją przepuścić, no to to dziecko jeszcze bardziej się zaczęło drzeć. Kobieta w ciąży. Może jakbym nie była taką młodziutką, drobniutką mamą, to nie wiem, nie, nie skoczyłaby tak ze swoimi szponami na, na mnie, bo po prostu nie czułaby takiego przywileju, że ona jakoś tak może, ale muszę powiedzieć, że ta sytuacja strasznie mi zapadła w pamięci, bo potem trochę do siebie jeszcze dochodziłam, zwłaszcza że ja byłam naprawdę no, nie jakoś specjalnie stabilna emocjonalnie, potrzebowałam naprawdę spokoju i wtedy ja nic jej nie odpowiedziałam, zapakowałam swoje zakupy, zapłaciłam pani z Carrefour, tylko wiecie, patrzyła się cały czas, czy wszystko okej, ja po prostu takie łzy w oczach, że ja myślałam, że ja się tam rozpłynę razem z tym moim dzieckiem, bo sam fakt, jak dziecko już Wam płacze w miejscu publicznym, czy czasami macie takie wrażenie, że też z nim zaraz będziecie wyły, czy w domu nawet. Ile razy ja płakałam z moim dzieckiem, a co dopiero jak wasze dziecko płacze i jakaś inna kobieta w ciąży drze się na Was. To już w ogóle jest kombo, kombo, kombo. Takie stereotypy, z którymi musiałam się zmagać przez e, cały mój okres bycia samotną mamą, a samotną mamą byłam do drugiego roku już mojego syna, było to, że samotna matka to nigdy w życiu nic nie osiągnie, na pewno nic nie osiągniesz i nikt cię nigdy nie będzie chciał.
I to są takie stereotypy, które bardzo tutaj się powielały w internecie, na YouTubie przynajmniej. Cały czas dostawałam komentarze, że ja już nie jestem nic warta, że takiej nikt, nikt nie będzie chciał, że teraz moje życie już jest stracone, że zniszczyłam sobie życie. Takie naprawdę mega, mega negatywne komentarze. I ja wtedy już wiedziałam, że ja pokażę ludziom, że tak nie jest. Ja pokażę ludziom, że można być samotną mamą i ułożyć sobie życie, że można być przede wszystkim samotną mamą i szczęśliwą mamą, bo jedno nie wyklucza drugiego. Ja będę cały czas powtarzała, że jakbym miała dzisiaj jeszcze raz wybrać, to ja milion razy bardziej wolałam być właśnie samotną mamą, niż być mamą w jakimś toksycznym związku z jakimś kolesiem, psychopatą czy kimkolwiek tam, wiecie, z kimkolwiek jesteście. Lepiej być samemu, spokojnie ułożyć sobie życie, niż mieć jeszcze ten ciężar mentalny tego, że jesteście z kimś nieodpowiednim, kto jeszcze stwarza Wam nowe problemy. A więc to jest taki ogromny stereotyp, którym niestety wszystkie samotne mamy i w ogóle młode mamy e, są obdarczone, że właśnie nic sobie już w życiu nie, nie poradzi, że już wiecie, w życiu to już jest stracona i tym podobne, a tak nie jest. No i oczywiście, wiecie, najlepszy stereotyp, jak młoda to na pewno głupia, to się puściła, to, że jesteś młoda, to nie wiesz, co to prezerwatywy. Ja takich rzeczy usłyszałam bardzo, bardzo dużo, a moim zdaniem nie powinniśmy oceniać, bo nie znamy historii danej osoby i mówię to, że ktoś ma dziecko w wieku dziewiętnastu, osiemnastu czy siedemnastu lat, to nie oznacza, że jest głupi, to nie oznacza, że się puścił, to nie oznacza, że... to nie oznacza tych wszystkich rzeczy. Następnie zostałam mamą w wieku dwudziestu czterech lat i muszę Wam powiedzieć, że ja, mimo że nie mogę porównać tej pierwszej ciąży do tej drugiej ciąży, czy moich początków z Melisą, a z moim synem, dlatego że to były dwie totalnie różne sytuacje. Z Aleksem byłam sama, biedna, a na samym początku nawet w strasznym związku, a z Melisą byłam spokojna, kupiliśmy dom, miałam poduszkę finansową, wiedziałam, że mogę kupić dziecku co chcę, mój mąż o mnie dbał i no, choćbym chciała, to nie mogę po prostu porównać tych dwóch e, ciąży czy tych dwóch okresów poporodowych, dlatego że były one no kompletnie inne, sytuacja była inna. I ja, słuchajcie, uważam, że jako młoda mama, samotna mama z Aleksem poradziłam sobie fenomenalnie. Jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Poradziłam sobie fenomenalnie, byłam najlepszą mamą, jaką tylko mogłam być. Zrobiłam dla mojego synka wszystko, co mogłam i jestem z siebie dumna. Jestem z siebie dumna, że wiecie, nie położyłam się do łóżka i nie przespałam pierwszych lat życia mojego syna. Jestem z siebie dumna, że nie poddałam się i nie wpadłam w jakiś nałóg, bo naprawdę może być chwilami naprawdę ciężko i nie ma nikomu co oceniać, bo bycie mamą jest ciężkie, bycie samotną mamą Hardcore? Bycie młodą i samotną mamą to już w ogóle jakieś kombo, co nie? Bo jest też taki czas na samym początku, kiedy macie wrażenie właśnie wy nawet same, że, że o Boże, że wasze życie to już się teraz skończyło. Bo przecież wszyscy dookoła Wam tak mówią, że Wy już nie zaznacie niczego dobrego w życiu, że teraz to już nie popodróżujesz, że teraz to już nie zrobisz tego, tamtego, siamtego, bo przecież bycie mamą to już kończysz swoje własne życie i już Ty na nic dobrego nie zasługujesz, teraz jesteś tylko mamą. Że co proszę? Jak to? Jesteś mamą i koniec? I już nic więcej w życiu nie masz prawa robić? Oczywiście, że masz prawo i powinnaś robić i moim zdaniem każda mama zasługuje na czas dla siebie. Każda, każda mama. I nie ma nic złego, że czasami po całym dniu z dziećmi, jak mąż wejdzie, to tylko odstawicie dzieci pod drzwi i wskoczycie sobie pod prysznic, bo tego potrzebujecie. I hitem też jest, wiecie, ten fakt, że jak wyjdziecie na przykład gdzieś bez dzieci, to, to ludzie z takim zdziwieniem was się pytają, ale to gdzie są te dzieci? No z tatą. Ale on jest fajny, ale fajnego masz męża, że on pilnuje ci dzieci. <laughs> Co proszę? W sensie, ja nigdy nie podchodzę do tego w tym, w tym temacie, że Loron jest fajny, bo popilnował własnych dzieci? W sensie to jest jego zasrany obowiązek, za przeproszeniem, pilnować po prostu swoich dzieci. To nie jest tak, że ja mam wyjściówkę, że ja mogę gdzieś wyjść, bo on z łaski pilnuje własnych dzieci. No, no w ogóle mi się to w głowie nie mieści i niestety dużo ludzi jeszcze ma takie przekonanie, ale mam nadzieję, że z czasem to po prostu minie i ludzie zrozumieją, że ojcowie po prostu zajmują się swoimi dziećmi, a nie pilnują ich od czasu do czasu. Tym zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że miło sobie tutaj spędziliście ze mną czas, może sprzątając, może biegając. Chociaż nie wiem, czy biega ktoś w ogóle w styczniu. Chce wam się biegać, bo mi to się strasznie nie chce biegać. Jak tylko patrzę na tą pogodę i myślę, że w ogóle mam wyjść z domu, to aż mi się nie chce, co dopiero biegać. A widzę, czasami ludzie biegają rano i tak mówię, Boże, biegnie ktoś za tobą, biedny człowiek, nie wiem, może jakiś zombie, ja coś przespałam, co nie jakaś apokalipsa i ludzie uciekają przed tymi zombie, a ja wstaję i tak nie, jeszcze nie dzisiaj. Chociaż muszę powiedzieć, że no muszę się wybrać na siłownię, czas naprawdę najwyższy, ale czekam, aż mi odytkają się troszeczkę te zatoki, tak będę sobie czekać może do marca, bo jak na razie moje oddechy no na, najlepiej tutaj nie, nie wchodzą mi, tak, a więc myślę, że po przebiegnięciu dwóch metrów padłabym po prostu już na twarz i dalej nie pobiegła. A więc no, życzę Wam oczywiście cudownego dnia, nocy, wieczoru, popołudnia, zależy właśnie kiedy słuchacie tego podcastu. Zapraszam Was również do oceniania tego podcastu na piąteczkę, oczywiście piąteczki wszyscy najbardziej lubią. Na Spotify będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło i słyszymy się w kolejnym, w następnym tygodniu. Trzymajcie się ciepło, pa!